Dzień dobry kochani, dzisiaj mam dla Was kolejną recenzję książkową, ale też będzie krótka recenzja filmowa, w związku z tym, że powstała ekranizacja tej książki. To jest trochę taki must read, myślę, że każdy z Was ma tego typu książki, nie wiem, Czarodziejską Górę Tomasza Manna, może Proces Kafki. Ja taką właśnie książkę miałam długo i w końcu się za nią zabrałam, jako że są wakacje. To jest, już nie przedłużając, Imię róży Umberto Eco. Książka, która została napisana w latach 80. ubiegłego wieku, została wtedy wydana właściwie. Umberto Eco jest z pochodzenia Włochem. To, co jest istotne, to fakt, że był nie tylko pisarzem, ale był też filozofem, eseistą, miał karierę naukową. Wykładał na uniwersytecie we Florencji oraz w Bolonii i właśnie zajmował się średniowieczem, ponieważ powieść jest umieszczona w XIV wieku. No to wydaje mi się, że warto wiedzieć, że właśnie taki kontekst, taki background historyczny autor jak najbardziej miał. Myślę, że też dzięki temu łatwiej było mu poruszać się w tym obszarze właśnie średniowiecza. Poza książką Imię róży napisał też Historię piękna i Historię brzydoty. Natomiast właśnie za tą książkę był nominowany, czyli za Imię róży był nominowany do Literackiej Nagrody Nobla. Jeśli chodzi już o samą powieść, to była ona niezwykle popularna w latach 80. Na tyle zyskała duży rozgłos, że już w 85. powstała ekranizacja i o tej ekranizacji też na koniec kilka słów powiem. Wracając tutaj do powieści, to jest to bardzo fajna książka do recenzowania, ponieważ nie trzeba zdradzać fabuły, a można o niej dużo powiedzieć, ponieważ właśnie ta główna oś narracyjna jest takim rodzajem kryminału i jest takim pretekstem do stworzenia wielu, wielu warstw dotyczących właśnie tego, jak średniowiecze wyglądało. Gdyby się pokusić o jakąś taką bardzo szybką i krótką syntezę <laughs> tego dosyć obszernego dzieła, to ja bym to powiedziała, że jest to rodzaj Sherlocka Holmesa połączonego z Indiana Jonesem, wrzuconego właśnie do włoskiego opactwa. Główny bohater, Wilhelm, jest ewidentnie wzorowany właśnie na Sherlocku Holmesie, ponieważ też pochodzi z Anglii, też ma pomocnika, niejakiego Adso, i właśnie z ust Adso słyszymy całą tą historię. Ewidentnie Adso jest odpowiednikiem doktora Watsona w Sherlocku Holmesie. Myślę, że jest to dosyć oczywista analogia.
Jednocześnie w kontekście właśnie tego średniowiecznego rytmu, ponieważ ta książka jest też bardzo tak rytmicznie napisana, cała akcja jest podzielona na 7 dni, każdy dzień toczy się zgodnie z planem życia mnichów, a więc zaczyna się jutrznią, która rozpoczyna się o 2:30 do 3:00 w nocy, kończy laudą. Lauda jest już o 6:30 do 7:00, kiedy mnisi kładzą się na spoczynek. No ale to wydaje się sprawą taką oczywistą, no ponieważ nie było wtedy elektryczności, więc jakby wszyscy funkcjonowali zgodnie z tym rytmem światła słonecznego. Natomiast to, co jest ważne, to to, że początek jest dosyć trudny, jeżeli chodzi o styl pisania i trzeba się dosyć mocno skupić, żeby go przebrnąć. Sam autor przyznaje, że nie jest to łatwa lektura i w takim komentarzu na samym końcu utworu odnosi się w taki sposób w ogóle do tego zarzutu. Ja Wam tutaj przeczytam, bo mam wynotowane te fragmenty, które chciałam Wam, z którymi chciałam się jakoś podzielić, żeby Wam unaocznić to, o czym mówię. Ale nie był to jedyny powód wprowadzenia długich ustępów o charakterze wyjaśniającym. Przeczytawszy rękopis, znajomi z wydawnictwa zaproponowali, bym skrócił pierwsze 100 stron, gdyż uznali je za nader drobiazgowe i nużące. Odmówiłem bez wahania i twierdząc, że jeśli ktoś chce wejść do opactwa i przeżyć tam tydzień, musi zgodzić się na ten rytm. Jeśli mu się nie uda, nie zdoła też dobrnąć do końca książki. Stąd pokutna, inicjacyjna rola pierwszych 100 stron, a jeśli się komuś nie podoba, trudno, zatrzyma się na stoku wzgórza. Ja też nie będę oszukiwać, że mi się dobrze <laughs> czytało początek. Też miałam problem jakoś wejść w to wszystko, no ale można to potraktować jako taki sposób na skupienie się i ćwiczenie koncentracji. Podobnie też jest sporo opisów tej architektury właśnie opactwa, opisów biblioteki, ksiąg, ołtarza i to też wymaga pewnego skupienia, ale jeżeli się też interesujecie estetyką, to myślę, że złapiecie takie różne smaczki, ponieważ autor też bardzo pięknie pisze o tej estetyce, porównuje, uważa na przykład, że architektura jest takim odwzorowaniem porządku świata i też o tym dosyć błyskotliwie pisze.
Polecam też takie wątki związane właśnie z samą istotą średniowiecza, czyli różne dysputy dotyczące tego, na przykład czy śmiech przystoi człowiekowi, czy śmiech jest czymś, jest wynalazkiem szatana. Cały wątek dotyczący herezji, który jest niezwykle też istotny dla fabuły. Czy Jezus był biedny i wokół tego toczą się wymiany zdań pomiędzy mnichami. <laughs> Tutaj też właśnie taki fragment właśnie dotyczący takiego sporu wam zacytuję. Ewangelia powiada, że Chrystus miał sakiewkę, mówi jeden z mnichów. Drugi mi odpowiada. Zamilcz z tą swoją sakiewką, którą malujecie nawet na krzyżach. Co powiesz o fakcie, że Pan nasz, kiedy był w Jerozolimie, wracał co wieczór do Betanii? Jeśli Pan zechciał spać w Betanii, kimże ty jesteś, by wsadzać w nos jego postanowienie? Nie, stary capie. Pan nasz wracał do Betanii, gdyż nie miał pieniędzy, żeby zapłacić za gospodę w Jerozolimie. To ty jesteś capem, a cóż jadł Pan nasz w Jerozolimie? A ty powiadasz, że koń, który dostaje owies od swego pana, by nie zdechł, ma owies na własność? Popatrz tylko, porównujesz Chrystusa do konia. Nie, to ty porównujesz Chrystusa do przekupnego prałata z twojego domu, ty kupo łajna. <laughs> I takie to właśnie uprzejmości mnisi sobie wymieniali. O tym, jak dialogi pisał Umberto Eco, też właśnie w tym swoim komentarzu na końcu zdaje relację, jaki proces stworzył, żeby się właśnie inspirować i taki język średniowieczny stworzyć. No ale na pewno to też jest pewna fantazja autora na ten temat. Niemniej myślę, że dosyć błyskotliwa. Chciałam jeszcze na chwilę wrócić do głównego bohatera, bo to też jest postać napisana ze swadą, bym rzekła. Ona jest bardzo wiarygodna. On przybywa do opactwa właśnie po to, żeby przeprowadzić śledztwo na temat śmierci, która się tam wydarza. Jest to taka osoba niezwykle progresywna, jeśli chodzi o poglądy. I myślę, że dosyć zgrabnie autor ukrył czy połączył to, że Wilhelm, bo tak nazywa się główny bohater, myśli w taki sposób współczesny, jeżeli chodzi o rozumowanie, tak? Poszukując winnego, stara się zanalizować ciąg wydarzeń, stara się jakby szukać przyczyny i skutku, a w tamtych czasach <laughs> to zupełnie było nieoczywiste, no bo wystarczyło uznać, że kogoś po prostu diabeł opętał, wstąpił w niego w nieczysty i tak naprawdę było pozamiatane i wszystko wyjaśnione. A tutaj właśnie nasz główny bohater jest taką postacią nowoczesną, a jednocześnie bardzo pragmatyczną, bo on też wie, kiedy zamilczeć, kiedy powstrzymać się z dzieleniem się swoimi wnioskami, kiedy nie ma sensu polemizować, mimo że się z czymś nie zgadza. I to też jakoś tam uwiarygadnia bardzo tą postać w tych realiach w ogóle. Że też właśnie <laughs> świetnie, świetnie taki fragment o relikwiach pokazuje właśnie jego sposób myślenia i tą postać. I tak mówi właśnie Wilhelm do swojego pomocnika Adso. A ty nie zachwycaj się za bardzo tymi relikwiarzami. Wiele innych kawałków krzyża widziałem w różnych kościołach. Gdyby wszystkie były prawdziwe, Pan nasz nie byłby umęczony na dwóch skrzyżowanych belkach, ale na całym lesie. No i właśnie mówi to tylko do swojego pomocnika oczywiście, nie mówi tego wszem i wobec, więc zdaje sobie sprawę z takich właśnie absurdów i potrafi dodać tu 2 do 2, a jednocześnie <laughs> nie, jakby unika tego świętokradztwa i bycia posądzonym o herezję, dość sprytnie lawirując i radząc sobie w tych realiach. Myślę, że z tej chociażby przyczyny warto się jakoś tam zgłębić w tę powieść. Też taką ważnym wątkiem jest w ogóle tło historyczne, ponieważ cała powieść rozgrywa się w czasie konfliktu pomiędzy papieżem a cesarzem narodu niemieckiego. I ten konflikt też jest w tle, ale on nie jest jakoś bardzo szeroko opisywany, także jeżeli nie pamiętacie z historii, o co tam chodziło, to może być też się ciężko połapać. Warto sobie tak nawet w wielkim skrócie, w przybliżeniu te wydarzenia przypomnieć, przynajmniej ja tak uważam. Więc tak, no i jeszcze na sam koniec chciałam powiedzieć o tym komentarzu, który na końcu autor umieścił, bo on też jest wart zapoznania się, zwłaszcza że bardzo dużo pisze o warsztacie pisarskim. Pisze o warsztacie pisarskim, no ale tak jest w gruncie rzeczy, czyli jeżeli macie takie wyobrażenie, że pisanie jest takim efektem jakiejś nagłej weny i ktoś pisze z głowy w jedną noc powieść i jakby cała podłoga jest zasłana tym rękopisem czy maszynopisem, no to ewidentnie jest czymś dla Was ten komentarz, dlatego że on pokazuje, że to jest bardzo taka racjonalna, twarda, bezwzględne, analityczne podejmowanie decyzji właśnie co do kompozycji całego dzieła, co do struktury, co do tego, jakie mają być dialogi, jakie elementy tego tła historycznego mają być opisane szerzej, jakie wężej, na ile wpisać się w jakieś gusta i oczekiwania czytelników, a na ile wytwarzać własnych czytelników, jak autor sam mówi, jakby Zastanawia się właśnie, czy to czytelnik wytwarza pisarza, czy pisarz czytelnika. Więc wiele, wiele takich ciekawych zagadnień on porusza i też pisze o tym barwnie i stosuje wiele metafor, porównując powieść na przykład do muzyki jazzowej. Także myślę, że jest to coś, z czym na pewno warto się zapoznać. I teraz jeszcze, tak jak obiecałam, kilka słów na temat filmu. Film w 1985 roku został nakręcony przez francuskiego reżysera Jean-Jacques'a Annaud. Główną rolę zagrał Sean Connery, zaś jego pomocnika Christian Slater. Sean Connery był już wtedy bardzo, bardzo znanym aktorem, już grał wcześniej Jamesa Bonda, stąd reżyser nie chciał go angażować do tej roli, ponieważ właściwie to chciał kogoś takiego jak Sean Connery, ale bez nazwiska, bez kariery, bez takiej opatrzonej twarzy, bez rozgłosu. No ale nie udało mu się nikogo takiego znaleźć, więc zdecydował się na Seana Connery'ego i ostatecznie był bardzo zadowolony z tej decyzji. Właśnie do filmu też stworzono kopie tych manuskryptów średniowiecznych. One były bardzo cenne, na tyle cenne, że na planie ich pilnowano. One powstawały przez kilka miesięcy. Udało mi się też przeczytać, że jeden z nich zaginął niestety i właśnie też opóźniono z tego względu zdjęcia, gdyż po prostu trzeba było tworzyć go jeszcze raz. I tu możemy przejść właśnie do takiego <laughs> zagadnienia postprodukcji cyfrowej i właśnie montażu, dlatego że w tamtym czasie jeszcze ta technologia nie była tak rozwinięta. Myślę, że każda młoda osoba, która zobaczy ten film i nie jest przyzwyczajona do takiego właśnie wolniejszego, bardziej statycznego, mniej dynamicznego kadrowania i montażu, może jej się oglądać to dziwnie, ale ja myślę, że to bardzo fajnie się zmierzyć właśnie z takim innym spojrzeniem. A dodatkowo też właśnie jest bardzo ciekawy casting. Powiedzmy sobie szczerze, że wszyscy ci bohaterowie są po prostu brzydcy, <laughs> jak się to ogląda, ale nie w taki sposób kreskówkowy, jak na przykład w Zakazanym Imperium, gdzie oczywiście <clears throat> aktorzy są poza kanonem piękna, ale oni są tacy bardzo wysaturowani, aż komiksowi, aż rysunkowi i jacyś tacy nierealistyczni. Tak tutaj w Imię róży, w tym filmie oni są bardzo naturalistyczni, tak? Widzimy ich pomarszczone twarze, twarze są spocone, widać pory i to wszystko jest takie bardzo przejmujące i zupełnie inne wizualnie niż to, z czym mamy do czynienia współcześnie.
Także <clears throat> polecam Wam zarówno książkę, jak i film, po to, żeby jakoś tak zanurzyć się w tym klimacie średniowiecza, a w szczególności jeżeli lubicie w taki bardziej tautologiczny sposób poznawać różne utwory, w tym sensie, że nie wiem jak wy, ale ja lubię, jeżeli w książce jest zima, to ja też lubię czytać ją w zimę, że jakby podbijać sobie ten taki nastrój dodatkowo tym otoczeniem, że lubię być w podobnym klimacie. No to właśnie Imię róży jest na początku właściwie zimy, myślę, że między listopadem a grudniem, bo jeszcze leży śnieg. Znaczy już leży śnieg właściwie. No i też właśnie jest ten taki klimat tych zimnych murów, pomiędzy którymi hula sobie wiatr, jest deszcz i to wszystko jakoś tak, ten mrok średniowiecza i to wszystko jakoś bardziej mi pasuje osobiście do listopada i grudnia, więc bardzo Wam polecam tą książkę właśnie może na Święto Zmarłych albo jeszcze trochę później. No i jestem ciekawa Waszej opinii na ten temat. Jeżeli też już czytaliście i chcielibyście powiedzieć, to śmiało dzielcie się w komentarzach. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.